Witamy Was dzisiaj na tapecie Suzuki Jimny, szalone 1.5, ale chodźcie zobaczycie pod maskę, bo nie jest to takie do końca seryjne 1.5. Ktoś tu wrzucił kompresor. Witamy Was dzisiaj na tapecie Suzuki Jimny, szalone 1.5, ale chodźcie zobaczycie pod maskę, bo nie jest to takie do końca seryjne 1.5. Ktoś tu wrzucił kompresor. Dedykowany zestaw Billet. Jest firma, która produkuje do tego kity, dedyki do tego silnika. Tutaj mamy kuler wodny do niego i piąty wtryskiwacz. Niektórzy wiedzą, o co chodzi z piątym wtryskiwaczem, a niektórzy nie. To jest dodatkowy, większy wtryskiwacz, który brakujące paliwo na doładowaniu nam dokłada. Taki stary, stary patent, ale sprawdzający się do dziś. Całość stoi w tej chwili na emu Black, postawiona plus seryjny sterownik. Wcześniej auto jeździło na decie, na śwince, ale niestety borykało się z różnymi tam bolączkami i finalnie trafiło do nas. Decyzja zapadła, że nie będziemy tego robili na decie. Zamontowaliśmy do tego samochodu emu Blacka we współpracy z seryjnym sterownikiem. Problem, który tu występował, był problem z upalającym się non-stop od wysokiego EGT kolektorem. Więc chcieliśmy pełną władzę mieć nad tym, co i jak nam zarządza fabryczny sterownik. No i w tym momencie, że tak powiem, nie była to prosta sprawa, bo musieliśmy pogodzić tutaj funkcjonalności w samochodzie z seryjnego sterownika z dołączonym emu Blackiem, ponieważ jest tu skrzynia automatyczna, gdzie fabryczny sterownik silnika steruje nam tą skrzynią i trzeba było się trochę pogłówkować. No udało nam się to podłączyć. Wstępnie wystroiliśmy auto na ulicy i przyjechaliśmy na rolki zrobić finalną moc. Chcielibyśmy tu uzyskać okolice 160 koni. Zobaczymy, czy to się uda. Auto zapięte, sprzęty wszystkie popodłączane, więc zaczynamy. Skalibrowałem sobie hamownię, obroty i
Coś tam już mamy?
Tak. Tylko to już raczej więcej nie będzie.
No tak, bo wszystko było przeklikane na ulicy.
A zaraz zobaczymy. Przede wszystkim trzeba nawiewy na 80 będzie trzeba przestawić, ja to zaraz wysiądę. Bo strasznie daleko od wiatraków stoimy, to jest wysoka chłodnica, bo to wysokie auto i nie dmucha na chłodnicę w ogóle.
Czyli wysoki J jaki?
No 45 stopni, a na ulicy mieliśmy po 25 w dolocie. Referencyjny wybieg.
Z czego wynika tak krótki pomiar tutaj?
Dwójka.
Tylko na dwójce robisz.
Tak, do 100 na godzinę. Żeby mieć sztywną dwójkę.
Czemu tak?
Bo mam sztywną dwójkę.
Okej, bo tylko dwójkę jesteśmy w stanie na sztywno ustawić.
Tak, nie jestem w stanie inaczej na automacie wpiąć innego biegu, bo mi redukuje biegi.
Aha. Rozumiem, że neutral wbijasz, nie dotykając hamulca.
Tak.
No i co to jest za wykres?
No finalny, więcej już nie zrobimy. 163,5 konia, 60% przyrostu mocy.
No, ma to sens. Czyli co, teraz jeszcze będziesz głaskał coś tam? Czy już możemy coś powiedzieć o wykresie?
Robię jeszcze prostego testa, ile mi wycofuje, jak mam zapłon wycofany do zera i w ujemną wartość. 10 koni.
10 koni zeszło w dół, jak stosowałeś zapłon.
Jak jest zerowy zapłon.
Okej. A jak bardzo to zapłonem można szaleć?
8 stopni to w maksie miałem. I już jest na granicy stuku.
No, panie, 15 koni.
No.
Całe 10% mocy zabrałeś.
Proszę?
Całe 10% mocy zabrałeś.
No bo jest za mało odprężone, można było go odprężyć więcej. Ale będzie wiadomo, że jakby się trafiło generalnie taki jeszcze jakiś do roboty, to trzeba od razu kuta korba i odprężający tłok, bądź jeszcze mocniej odprężać, żeby zrobić więcej koni.
Wtedy pewnie i pod 200 można walić.
Tak, jak jest kucizna, to robią z tego 250 koni.
O, to już sympatycznie wtedy się zapowiada.
Oszukałem.
A z jakiego doładowania mamy tę moc? 163?
0,9 bara.
To i tak sporo, nie?
No, ale już grzeje się powietrze też przy tym 0,9 bara, to jest bardzo mały kompresor.
Mhm.
Ogólnie zrobiliśmy pomiar na tak mega bezpiecznie z zapłonem, wyszło nam 148 koni, to jest taki minimalny testowy. Mamy 163 konie zestrojone.
Otwórz szybę.
F10. A więc mamy już zestrojone 163 konie, 192 niuty. Zapłonu niestety nie możemy tutaj za bardzo dorzucić, bo ten silnik i tak mimo tego, że jest odprężony przekładką pod głowicą, to ma dosyć wysoki stopień sprężania i nie przyjmuje tak fajnie tego zapłonu. I chodzi na zapłonie okolice 6-8 stopni górą, w środku około 3 stopnie, to jest bardzo niski zapłon na granicy efektywności, ale tak mają niektóre nowoczesne silniki i niestety tego nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. 0,9 bara nam w maksie pod odcinką ładuje kompresor, w środkowym zakresie niecałe pół bara, więc mamy przyrost no 60% mocy względem serii. Nie wiem, ile to ma niuta w serii, bo od razu stroiliśmy to z kompresorem, pewnie gdzieś byśmy mogli to wygooglować. To wlepimy, ile to fabrycznie miało momentu obrotowego. No ale prawie 200 momentów w takim lekkim samochodzie zaczyna już robić robotę. Zobaczcie, że mamy praktycznie płaski moment obrotowy w zakresie tam od 4000 obrotów do odcięcia, te 190 momentów dostępne, więc mega modyfikacja. Ciekawe, jakby się to sprawdziło z jakimś fajnie dobranym turbo i już na zakutym silniku. Może kiedyś uda nam się zrobić takiego kolejnego, bo już jakieś tam zapytania o Jimneya do nas spływały. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. A teraz kończymy na hamowni, uciekamy na warsztat. Auto wystrojone, porozpinane, wyjeżdżamy z rolek, jedziemy na zakład do nas i się żegnamy. Do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie, łapka w górę.
Pozdrawiam serdecznie, Wysoka Czwórka i zapraszamy do następnego odcinka.